Yo, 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 witam was, Opsi. Mam dzisiaj dla was przygotowany filmik z obejściem patcha na stroje z trybu reżyserskiego. Jest to metoda e, tylko na P S cztery solo, ponieważ w tej metodzie wykorzystujemy aktywności. Xbox nie posiada aktywności, więc sorry Xbox. E, jest także, e, jest także metoda dla was, z tym, że z wykorzystaniem znajomego, co prawda nie, nie na długo, bo tylko właśnie przy, przy końcowym etapie, gdy już przenosimy ten strój. A więc tak, wszystko robimy tak jak zwykle, czyli centralnie, e, wszystkie filmiki, które są u mnie, do których, e, teraz odnośnie właśnie tego patcha było dużo pytań, wszystkie te filmiki nadal działają, czyli metody się nic nie zmieniają w trybie reżyserskim, żadnych. Problem jest tylko z przeniesieniem stroju, znaczy był problem, bo już nie jest. I musimy wykonać, jeżeli robimy to solo na PlayStation, no to musimy wykonać tak naprawdę dwie, e, dwie inne, znaczy dodać takie dwie, dwa dodatkowe etapy. Pierwszy, no to musimy utworzyć listę gier i w nią zagrać. No to zaraz Wam pokażę, jeżeli ktoś nie wie, no to skorzysta, jeżeli nie, to po prostu przewijacie filmik do końca, gdzie będzie pokazany drugi etap, który właśnie przenosi strój. I od razu, y, pytania już wasze, y, tutaj odpowiadam na wasze pytania, czyli Save Wizard oczywiście działa w tak sam sposób, torby działają w ten sam sposób, tylko że musicie, musicie zrobić, y, wcześniej, y, wcześniej przed, po tej akcji gier, y, jeżeli, znaczy generalnie nie musicie nawet tego robić, nie? Tylko chodzi o to, żebyście uzyskali, y, uzyskali tą aktywność, którą zaraz wam pokażę, jak ją uzyskać, bo tylko o tą aktywność się rozchodzi tak naprawdę. Y, no, czyli jeżeli robicie torby, no to od razu robicie tak samo jak było z torbami, na początku robicie ten skok spadochronowy i przechodzicie już normalnie do przyczepy i robicie tak jak to było cały czas, nie? No, a jeżeli nie macie jeszcze utworzonej aktywności, jeżeli nie posiadacie aktywności, możecie skorzystać z aktywności znajomego lub po prostu utworzycie swoją własną i właśnie ta aktywność najlepiej ją utworzyć tutaj, bo jest, bo musimy przejść ten jakiś, jakiś wyścig musimy zrobić z tej, z tej listy gier. No i generalnie najlepiej sobie właśnie tutaj koło więzienia przyjechać i, i utworzyć, znaczy nie trzeba tu przyjeżdżać, wystarczy utworzyć właśnie ten wyścig, który tu widzicie. Ten właśnie, to jest ten wyścig najszybszy, bo robimy rundkę dookoła i koniec, tak. No w sumie tam koło areny też możecie wykorzystać ten tor. Także robicie, już wam pokażę, w jaki sposób robimy tą, tą listę gier. Jak ktoś nie wie, oczywiście. No i później już przechodzimy normalnie do całego glitcha, który nic się nie zmienia, tylko końcówka właśnie z przeniesieniem tego stroju. A więc my używamy wyścig, właśnie ten przestępczy wyścig, rekord, sorry, przestępczy rekord. No i to jest właśnie ten wyścig, tak jak mówię, jest krótki, dlatego akurat wybieramy jego. No i teraz wchodzimy w opcję online, wchodzimy w listę gier i stwórz, stwórz listę gier i teraz wyścig. No i szukamy tego, ten przestępczy rekord, nie? Szukamy tego wyścigu i po prostu go potwierdzamy. Potwierdzamy ten wyścig. Zapisujemy po prostu ten, tą listę gier. Jak już ją dodamy, no to teraz wchodzimy na dół i mamy zapisz listę gier. Jak już zapiszemy listę gier, nazywamy ją, no tam byle co oczywiście, nie? Musimy ją nazwać. No i odpalamy tą listę gier. Nie? Czyli twoja lista została utworzona. No i teraz wchodzimy w moja lista gier i moja, no to tą, którą utworzyłem, i tu jest ten przestępczy rekord, nie? No i odpalamy, czy chce, czy jesteś pewien? Oczywiście, że tak. No i tutaj odpalamy ją oczywiście samotnie. Tylko o to chodzi, żeby go szybko zakończyć i żeby właśnie dzięki temu, że ją zakończycie, że utworzyliście w ogóle, że braliście udział, o, że chodzi tylko o branie udziału w liście gier. Czyli możecie, jeżeli robicie to ze znajomymi, to już wystarczy to raz zrobić i każdy z Was już będzie miał taką aktywność, że brał udział w liście gier. No i my ją rozpoczynamy w pojedynkę. Wybieramy ten pojazd jakiś, którym tam zrobimy tą rundkę szybko. No i potwierdzamy, potwierdzamy i lecimy z tematem. Czyli robimy jedną rundkę, no i tyle. Jak już zrobimy rundkę, to oczywiście wychodzimy z wyścigu, z listy gier i, i robimy, no i od razu lecimy w miejsce, gdzie musimy użyć, tak jak zwykle, czyli musimy użyć po prostu próby czasowej. Tylko teraz tak, wszystko musicie sprawdzić, czy macie tą listę gier, czy braliście w nią udział. I teraz tak, najlepiej sprawdzić od razu na waszym profilu ostatniej aktywności, czy tutaj macie. Jeżeli wam się tutaj nie znajdzie ta lista gier, to wchodzicie właśnie w to co nowego i tu dajecie w dół i szukacie. I tutaj na pewno jest. Widzicie, ja tutaj znalazłem, rozegrałem kilka listach gier. Klikam w to i tutaj ten właśnie komunikat jest najważniejszy. I tutaj klikamy dwa razy. Na tym komunikacie będziemy potrzebowali kliknąć. Ale dobra, to jest tylko sprawdzenie, czy go posiadamy. Czy posiadamy ten, tą listę gier.
No i teraz tak, no to teraz przechodzimy do glitcha, czyli robimy to centralnie tak jak zawsze. Ja to wszystko przewijam, bo tutaj nie chodzi o, o robienie stroju, tylko tutaj chodzi o przekazanie wam nową metodę, abyście, abyście po prostu mogli dalej kontynuować przenoszenie stroi, zwłaszcza jak macie restart postaci. No to czyli odpalamy normalnie fabułę, z fabuły wchodzimy na, na przyczepę, w przyczepie dajemy swoją postać plus ptaka, oczywiście musi to być ptak. No i znowu robimy kopiowanie ptaków, czyli standardowo, no i tak dalej, i to wszystko, co musimy zrobić. Czyli tak samo, jeżeli robicie teraz Save Wizarda używacie, to nie musicie kopiować ptaków, tylko po prostu zabijacie ptaka i w momencie zabicia ptaka na ciężarówce wychodzicie z trybu, no i, i macie czarny ekran, no czyli metoda znana, jeżeli używacie Save Wizarda, to znacie tą metodę na pewno, czyli tak samo działa to z tym przenoszenie tego stroju w ten sam sposób z Save Wizardem. No jeżeli czekacie torby, no to wiadomo, musicie wcześniej zrobić ten spadochron przed wejściem w próbę czasową, tą akcję ze spadochronem. No, czyli tutaj naprawdę nic się nie zmienia. Potrzebujecie tylko aktywność z listy gier i potrzebujecie jeszcze, teraz koniec, inaczej się to robi, ale bardzo prosty i nie ma żadnego problemu z tym. Także metoda bardzo prosta, moim zdaniem żadnych. I dodatkowo Wam powiem jeszcze taki dodatek plus, taki bonus, że ta metoda zapisu tego stroju pozwala także przenieść czapki, ale nie maski, tylko czapki, bo maski oczywiście Wam znika maska, bo używacie maskę świąteczną, ale to, co było na masce świątecznej, czyli na głowie jakaś czapka, jeżeli Wam się uda znaleźć coś modowanego, to ona także Wam przejdzie. Także moim zdaniem jest to, jest to fajne. Nie było tego wcześniej. Nie przechodziły nigdy czapki, z tego co pamiętam, a teraz chociaż chyba, że nie próbowaliśmy, nie wiem, ale wiem, że teraz przechodzą czapki. Dobra, no to teraz już, jeżeli już nasza postać oczywiście się znalazła na kopie siana, po dwudziestu pięciu minutach kopiowania ptaków, najlepiej wyjść naszą postacią na zewnątrz, wejść z powrotem, <clears throat> no i przejść po prostu do szukania strojów, mrożenia, czy co tam będziecie robić. Czyli ja tutaj generalnie szukam byle jakiego stroju szybkiego, taki, żeby tylko miał maskę świąteczną. <clears throat> Sorry. <clears throat> Używacie, używacie oczywiście najlepiej ciastki, właśnie pingwinki, bałwanki, czy też elfy. To są, to są takie maski, które, które dają naprawdę rezultat zawsze praktycznie sto procent. Rzadko który strój nie przychodzi z tymi maskami, chyba że naprawdę ma coś zakazanego. No to, to dobra, ja wybrałem pierwszy lepszy, który tam znalazłem, tym pingwinkiem. Teraz wybieramy ten strój, no i po prostu nim wychodzimy z przyczepy.
Wchodzimy z nim przyczepy i tam spędzamy kilka, ja wiem, z trzydzieści sekund, potem wychodzimy z trybu, czyli idziemy po prostu na fabułę, opuszczamy tryb reżyserski, bo teraz jesteśmy w trybie. No i tutaj ja generalnie tu zawsze zostaję tak minuta, półtorej, nawet dwie minuty. Bo zauważyłem, że jeżeli krócej tu spędzałem jakoś mało czasu, to często się zdarza, że stroje nie przechodzą. A jeżeli właśnie tutaj postoicie z dwie minutki, to, to myślę, że, że to jakiś ma wpływ na to i, i stroje bardziej mi się wydaje, nie trafiają się takie buble właśnie. Dobra, więc teraz wchodzimy właśnie w tą aktywność i klikamy w dołącz do listy, w tą naszą aktywność z listą gier dwukrotnie. Teraz będziemy już przechodzić do przenoszenia tego stroju. Czyli odpalamy online, tryb, tam sesja dla, tylko dla zaproszonych i musimy mieć już przygotowane na podwójne kliknięcie. I patrzcie, tutaj mam dołączanie do gry i jak będzie ten błysk, że, że już coś się dzieje w chmurach, to wtedy dołączamy i klikamy dwa razy tą listę gier. Dwa razy wchodzimy i klikamy. Spójrzcie, o, już się zaczyna ładować. Teraz! I teraz wchodzimy i klikamy tutaj dwa razy, czyli wchodzimy raz, listę gier, podwójne kliknięcie drugi raz i dostajemy komunikat, że, że nie udało się połączyć z zawartością. I teraz szukamy znajomego, który gra, który jakieś świeże, świeże, świeżego gracza, który po prostu gra w G T A i w niego wchodzi. Albo wchodzimy właśnie tutaj, wybieramy znajomego dołącz. Też możecie dwukrotnie dołączyć, lub po prostu używacie społeczności, jak żaden was znajomy nie gra lub nie macie ich więcej, to korzystacie z obojętnie jakiej społeczności, dołącz do sesji, także dołączcie kilka razy. No jak już dołączycie do tego znajomego, to potwierdzacie ten komunikat. Potwierdzacie go OK. I teraz jeżeli znajomy ma jakiś inny tryb, no to wam wyskoczy, że ma inny tryb. Oczywiście to potwierdzacie. Ja, ja miałem właśnie, dołączyłem do znajomego z innym trybem celowania. Nie ma to znaczenia. Potwierdziłem to. Jeżeli, jeżeli wam tutaj nie wyskoczy, także nie musi wam tu nic wyskoczyć. A jak wam coś wyskoczy, no to dajecie po prostu X, ładuje was na fabułę. I tutaj możecie dostać, czy jesteście, czy chcecie opuścić, na pewno dajecie nie, że nie chcecie opuszczać, tutaj nic nie klikacie, że nie dołączamy do znajomego, po prostu anulujemy i zamykamy aplikację. I to jest wszystko, co musimy zrobić. Teraz już strój prawdopodobnie jest już na online. Odpalamy grę na nowo i, i czekamy, jak się nam załaduje wszystko oczywiście. I jeżeli wszystko się udało, a to z-, naprawdę się nie ma co nie udać. Jedynie co się ma nie, może nie udać, no to wybór stroju po prostu, który wybraliście w przyczepie, miał jakiś zakazany element policjanta lub, lub jakąś sferę ze świąt, koszulkę czy coś.
Szalik świąteczny, takie rzeczy po prostu nie przechodzą, ale u nas oczywiście wszystko przechodzi, czyli metoda znowu jest, teraz udaje się tylko ją zapisać, strój i wszystko jest gitara. Pamiętajcie o jednej ważnej rzeczy, że u Opsiego nie ma, nie było i nigdy lipy nie będzie. Yo, pozdro dla was, nie ma lipy.